Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj będę otwierać preski i po prostu taki zwykły bardziej filmik i Gangelona jeden, dziękuję bardzo za pozderko. I tak, mam tu troszkę presków. Nagr- yy, napiszę status, że nagrywam. Ok. I tak, mam trochę tych presków. Jeszcze sobie odświeżę, bo mógł mi ktoś dać. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć prezentów. No, w miarę, w miarę. Więc Tośka, dziękuję za prezent. I to jest taka bluzeczka Sparkle Game, Gems. Dzięki. Będę ogólnie to ubierać. Dziękuję Tośka znów za taką koszulkę. Pozdrawiam. Teraz oddam osiem siedem sześć. Dziękuję za takie budki. Ale wysokie one są. Dziękuję, oddam osiem siedem sześć za włoski, takie blond. Dzięki. I dziękuję ponownie za taką kamizeleczkę, kurtkę znaczy. I ponownie dziękuję, oj, oddam siedem, oddam osiem siedem sześć za prezent z mojej listy życzeń. Dziękuję. I zostały nam jeszcze trzy prezenty. Tośka, ojej, Tośka, pozdrawiam i dzięki za taki prezencik ładny. Ponownie Tośka, dzięki za takie spodeneczki, shorty. I Gangelona jeden, która da mi pozderko, również mi da prezencik. Um, coś tu się nie ładuje. I to są takie śliczne mega spodenki, których już nie nałożę. I do ładowania V I P żadnych jak na razie nie dostałam. Może kiedyś dostanę od kogoś. Ten prezent troszkę się zlagował. No to dobra, trudno jak się już zlagował. No i pozdrawiam wszystkie osoby, które dały mi prezent na odcinku. Ym, jeszcze opróżnię skarbonkę. O Jezu, jak to opróżnić? Bo mam tego laga. Okej.
Ym, brakuje mi, no, dużo do levela. Tak szczerze, to to już jest koniec. Dzięki wszystkim za prezenty. Możecie mi dawać preski też. Ym, To jest mój nick. Dzięki za preski i pa!